Witajcie moi drodzy, sprawdzam sobie jedną rzecz, bo ten samochód już był u mnie i chcę odszukać, kiedy to było.
Mój tata robi tuning.
Już, już się z Wami witam, tylko... O, mam. dwa tysiące dwudziesty drugi, myślałem, że trochę dalej. W dwa tysiące dwudziestym drugim miałem przyjemność zrobić zabudowę, taką bardzo delikatną, skromną zabudowę w tej Ładzie. Łada Żiguli. Nie wiem, który rok, może gdzieś tu jest jakaś naklejka. Chyba nie ma. Nieważne. Ważne, że jest zajebista i takie samochody ja uwielbiam. To jest ta motoryzacja, którą ja najbardziej mm, szanuję. Tak jak był Trabancik, tak teraz ta Łada, to są samochody, przy których pracuję z taką werwą i ochotą, że żebym się nie zesrał przypadkiem zaraz. <laughs> Żartuję, dobra. Yy, Łada czerwona. I ona już jest na powietrzu. I tutaj, przyjaciele moi, trzeba przerzucić sterowanie. Tutaj jest sterowanie na elektrozaworach przód-tył i właściciel uskarża się, że nie może sobie jakby go równo wypoziomować, bo zawsze gdzieś jest jakiś przechył. I, i zmieniam tutaj wyspę na sterowanie każdym kołem z osobna. A więc taka wymiana sterowania z osi na każde koło z osobna to jest, no można powiedzieć, swego rodzaju upgrade. Natomiast niesie za sobą szereg konsekwencji, takich jak na przykład ponowne poprowadzenie przewodów, w zależności od tego, w którym miejscu są porobione trójniki. Tak jak z Kacprem zdążyliśmy tutaj zauważyć, jeden trójnik od przedniej osi jest centralnie tutaj pod maską. Więc jak się można domyślić, z miejsca, w którym jest trójnik, idzie jeden przewód aż do samego zaworu z tyłu w bagażniku. No i ja generalnie robię tam jakieś cuda przy samochodach, ale Jezusem nie jestem i tego nie rozmnożę. Więc muszę pociągnąć drugi przewód po całej długości samochodu na, do któregoś z dwóch kół. Jeden może zostać, drugi trzeba przeciągnąć na nowo. Jeśli chodzi o tylne przewody, będę musiał ich po prostu szukać, z racji tego, że nie ja tutaj montowałem zawieszenie, tylko Mapet, którego pozdrawiam serdecznie. A właściwie chyba Marco Garage od Mapeta. Mniejsza z tym, nie wiem gdzie, nie wiem którędy i jak idą tylne przewody, więc trzeba tylne przewody znaleźć, zobaczyć, czy jest możliwość tego rozdzielenia na lewą i prawą stronę bez większych modyfikacji. Trzeba od nowa znowu przerzucić, przerzucić przewody. Kolejna kwestia, kolejna rzecz, która wymaga wymiany, to oczywiście manometr, wskaźnik ciśnienia. No jak się możecie domyślić, skoro jest sterowanie teraz osiami, czyli przodem i tyłem, zegar jest na dwa wskazania. Teraz będziemy mieli każde koło z osobna, więc zegar musi być na cztery wskazania. A właściwie idąc o krok dalej, będzie zegar elektroniczny na pięć wskazań. Tak przed chwileczką ustaliłem z właścicielem samochodu, bo patrzcie, otwórz sobie, Kacper, z tej strony.
Tutaj ma wskaźnik, wskaźnik ciśnienia na przód tył. No i w jego miejsce wpadnie elektroniczny wskaźnik ciśnienia na każde koło z osobna plus zbiornik. No i właśnie zaletą tego wskaźnika jest to, że po prostu wyjmujemy stary, zakładamy nowy. Co więcej, do tego nie idą żadne przewody ciśnieniowe, żadne przewody pneumatyczne. Tutaj idą tylko wtyczki, więc yy, czujniki ciśnienia sobie... Ale mi się kurwa ten... Co mi się zrobiło? Zaschło mi w gardle od tego pierdolenia. Mm, czujniki ciśnienia sobie wkręcimy bezpośrednio w wyspę zaworową w bagażniku i tylko wiązeczki przeprowadzimy tutaj. No i ostatnia modyfikacja, która jest w miarę logiczna, no to pilot, który musi zostać zmieniony na taki, który obsługuje każde koło z osobna, a nie tylko osie. Logiczne, proste i myślę sobie, że bezproblemowe. I teraz tak, jedyne czego nie pamiętam, to nie pamiętam jak to wyjąć stąd. No ale to sobie przypomnę. Taką, taką skromniutką zabudowę zrobiłem tutaj i, i taka ona tu jest. Ok. Czyli tutaj y, można przystąpić do pracy, ale jutro, bo mamy już wieczór. Fajny temacik. Zobaczymy, jakie, y, jakie trudności napotkam po drodze, bo zawsze jak zakładam, że coś pójdzie szybko i gładko, to kurwa spędzam tutaj więcej godzin niż ma doba. Okej, lecimy z tematem. Przede wszystkim, kurwa, nie wiem od czego <laughs> zacząć. Chyba potrzeba będzie dostać się za tylną kanapę i zobaczyć, czy jest dostęp do elektrozaworów. Jak dobrze pamiętam, te elektrozawory są mm, gdzieś tam pod butlą, więc no jakoś się tam muszę dostać. Dobra, po kolei. Muszę sobie przypomnieć, jak to szło i, i do dzieła. Dobra, elo. No, zimno się zrobiło, a tutaj trzeba ładę rozebrać. I wiecie co? Ja nie bardzo pamiętam, jak to było zrobione. Tak mi się wydaje, że, że zawory są na samym końcu, tam pod kompresorami, pod butlą. Na pewno muszę to wszystko wyjąć, znaczy no głośnik. I tutaj sobie przypomniałem, że Jaca to zrobił na magnesach. Więc pora to rozebrać.
Powiedzieli, że a, przełóż mi sterowanko, to ta chwila, moment. No chuja, chwila, moment. Bo tutaj generalnie będzie całe, całe wnętrze do wyprucia, bo trzeba na nowo poprowadzić przewody. Teraz tak, muszę sobie sprawdzić yy, w tym, w pilocie, co to jest różowy kabelek. Bo wydaje mi się, że tam jest przełącznik on-off i wydaje mi się, że to jest przełącznik, który odpowiada również za yy, no, wzbudzenie sygnału dla, dla kompresora. I tam idzie do wiązki różowy kabelek. No i teraz, czym jest ten różowy kabelek tutaj? No i nie ma tu różowego kabelka, no i co? Czemu mnie to kurwa nie dziwi? Biały, biały i szary są od tego. Biały i szary są od tego. To, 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 to idzie tu, tu, tu. I tam jeszcze z jakimś czarnym kabelkiem. Czarny kabelek. No to idziemy z czarnym kabelkiem. No jest tu czarny. Jest. To pewnie jest zasilanie kompresorów. I jeszcze idzie brązowy, którego tam nie widzę. Brązowy idzie gdzie? Brązowy idzie gdzie? No nieważne. Nieważne, ale idzie. A tam po tamtej stronie nie widzę brązowego. Zajebiście. Ale czarny idzie tu. I teraz podejrzewam, że czarny może iść też... Czy nie może iść? No chuja wiemy, bo, bo to jest taka wiązka cała. No dobra, na drugą stronę. Do plusa idzie. Podejrzewam, że czarny kabelek. No. Dobra. Czarny kabelek idzie do plusa. Czyli czarny kabelek jest zasilaniem tego. No i dobra, idziemy dalej. Następnie mamy tu, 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 tu. Aha, to już jest pilot. Bo chciałbym to bardzo wyjąć. Nie, bo to jest potrytkowane tam. Chuj mi się uda tak. Którędy szedł pilot? Aha, pod tą matą i tędy, dobra. Bo pilot ma iść tak samo, chciał właściciel. Na pewno idą tu przewody, które trzeba wydupcyć i poprowadzić na nowo. Ale mnie bardzo zastanawia ten brązowy kabelek. Co jest kurwa tym brązowym kabelkiem?
Czyli tutaj mamy tak. Dwa zasilania kompresorów, zasilanie dla zaworów, pilot i przewody. I czemu idą dwa przewody do przodu? To jest kurwa. Aha, bo tylna oś do zegara idzie. Dobra, dobra. Okej. Spróbuj porozbierać te progi. One są na krzyżaczki, tylko pamiętaj, jak to szło. Bo, no bo trzeba wytargać te przewody i trzeba się dostać do zegara. Generalnie to tak, wytargałem sobie zaworki, czekam jeszcze, żeby mi właściciel odpisał, który przełącznik w tym, w, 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 samo, <coughs> w samochodzie jest od, yy, no od kompresorów. A ja mogę w tym czasie, o k***a, jak leciutko, mogę w tym czasie przezbroić sobie wyspę. Uzbroję to w złączki i czujniki ciśnienia. I w sumie potem, jak się dowiem, co tam jest z kablami, to będę mógł zrobić wiązkę do tego. No i ostatnia rzecz to będzie po prostu poprowadzenie nowych przewodów. Znaczy nowych przewodów. No te przewody trzeba poprowadzić na nowo do, do czego? Do kół. Do kół trzeba poprowadzić przewody na nowo. Bo było sterowanie osiami, a będzie na każde koło z osobna. Więc co za tym idzie? Są potrójnikowane te przewody. Pierwszy trójnik jest pod, pod maską, jeśli chodzi o przednią oś. Drugi, drugi trójnik, jeśli chodzi o przednią oś, jest pod deską rozdzielczą. No i całość idzie potem do, do tyłu, więc musiałbym to bardzo, bardzo sztukować. Natomiast dużo łatwiej mi będzie to po prostu poprowadzić od razu z wyspy na poszczególne koło. No i od razu w wyspę wkręcę sobie czujniki ciśnienia do zaworu, do manometru elektronicznego. I to wszystko trzeba będzie doprowadzić do zegara. O, ciśnienie jeszcze trzymał jakieś. Dobra. A więc jeden inlet sobie zaślepiamy od kopa. Dobra. Teraz tak. jeden, dwa, trzy, cztery. Co to za hałas? Coś słyszałem. Słyszę dźwięki. Jakby ktoś się włamywał. Dobra. I lecimy sobie po kolei.
A jest opisane, które jest, y, które? Aż k***a, oczywiście, że nie. No ale podejrzewam, że lewy przód, prawy przód, lewy tył, prawy tył. Tak, tak obstawiam. No ale to mimo wszystko trzeba po złożeniu tego wziąć to na, tam na blat do sprawdzania szczelności, zapiąć powietrze, tak? I lecieć sobie po kolei po kabelku, żeby pilot nam się zgadzał z każdym zaworem w wyspie. Ja jestem głodny. Co będziemy dzisiaj jedli, Kasper? Samerka? No to ja nie chcę pić, tylko jeść. Tosty? Kurwa, powiem ci, że no jest, jest to kuszące, nie powiem. Zjadłbym tościka, ale może chyba sobie dziabnę pizzkę Giuseppkę. <laughs> Dobra, maestro, jeszcze jedną złączkę trzeba wziąć od nas ze stanów magazynowych, bo tutaj musi wlecieć zasilanie z butli. No, dobrą stronę sobie wybrałem, nie? Zajebiście już czuję, jak będę się gimnastykował, żeby tam przewód wkręcić pod tą wtyczką. Dobra. I z tyłu czujniki ciśnienia. I potem wiesz, jak już opanujemy, który przycisk do którego ma iść, bo ja się nie będę kur... sugerował tym, tym tutaj. Ja sobie to zrobię szybciej na, wiesz, na czuja niż tym, niż tym schemacikiem. No, opanujemy, opanujemy, który, który przewód odpowiada za które miejsce w pilocie i, i potem, wiesz, czujniki na pałę i będziemy tylko przepinać, aż, aż trafimy na odpowiednie. Popatrz, czujnikuś. Pyk. I to nam będzie potrzebne na później. Raz. Ty, w sumie kur... To muszę wykręcić, bo tutaj sobie damy też czujnik ciśnienia. I będziemy wiedzieli od razu ciśnienie w butli. Nie muszę tam robić żadnego króćca, tylko z wyspy pociągnę sobie czujnik ciśnienia. No.
A kur... tak prędko. Bo tutaj może być muka delikatna. Czy to się... Uch. Dobry Chińczyk, dobry. Ale ma farta. Dobra. Powiem Wam tak. Ładę to ja generalnie skończyłem. Nie nagrywaliśmy tego, bo... Bo nie i już. Ale generalnie ładę skończyłem i chętnie Wam opowiem, ile mnie to kosztowało nerwów. Bo to nie była wbrew pozorom taka prosta robota. Jeśli widzieliście mnie leżącego tutaj w bagażniku, to mogę Wam od razu powiedzieć, że to było zupełnie niepotrzebne, bo i tak musiałem bagażnik wypruć cały na zewnątrz. A to dlatego, że tam był jeden kabelek, który pojawił się po tej stronie bagażnika, ale po tej stronie bagażnika już nie. I zupełnie nie wiedziałem, dokąd on idzie. Więc żeby, żeby się tego dowiedzieć, po prostu zdemontowałem resztę zabudowy. Jak już zdemontowałem resztę zabudowy, to moi przyjaciele, okazało się, że sygnał dla przekaźnika, czyli to, co przeważnie w sterowaniach cyfrowych kładzie się po zapłonie albo w tych sterowaniach manualnych daje się na pstryczek, było wbudowane w pilot. A pilot oczywiście też był do zmiany. Eee, swoją drogą jeszcze nawiązując do pilota, to ostatnio jak mówiłem, że tam muszę wiązkę porobić, to musiałem być bardzo zmęczony, bo, bo wiązka miała przecież wtyczkę i wystarczyło ją wpiąć, no ale mniejsza z tym. Sygnał dla przekaźnika szedł z pilota. Mogę Wam to nawet pokazać, bo tutaj mam zdemontowany osprzęt, który wymieniłem. To jest poprzedni pilot i on tutaj miał dodatkowy, dodatkowy pstryczek i tym się uruchamiało kompresory, bądź też wyłączało. No i co więcej, tutaj był różowy kabelek, który gdzieś tutaj pod tymi kablami zamieniał się w szary kabelek. No i nie szło do tego dojść e, inaczej, aniżeli po prostu patrząc na to. Więc skoro się okazało, że w pilocie był przełącznik, w nowym pilocie nie ma tego przełącznika, musiałem stworzyć na nowo instalację elektryczną do przekaźników od kompresorów. I tutaj pokażę Wam.
Ten pstryczek był tutaj od samego początku, nie wiem od czego. A ja dołożyłem drugi taki sam tutaj i on jest od kompresorów. Uruchamia nam teraz cały system. Manometr się zapala. O, no i ten pstryczek, o którym mówiłem, ja go teraz wciskam i nam się odpala manometr. dziewięć siedem bara w butli. Testuję to od godziny, od godziny dwunastej, czyli już mam cztery godziny. cztery godziny tą samą pozycję w butli, bo zauważyłem też w momencie rozbierania zabudowy, że mm, odkręciłem pewną złączkę. Myślałem, że powietrze we mnie uderzy, a butla była pusta. Więc analogicznie dało mi to do myślenia, że gdzieś jest po prostu nieszczelność. No i tą nieszczelność znalazłem, zniwelowałem. Trzyma mi od czterech godzin takie samo ciśnienie. Więc mogę temat uznać za zamknięty. Jedyną rzecz tu jeszcze muszę zrobić, ale to za momencik. Wyłączam, jest po temacie, a z kolei pilot został zrobiony tak, że działa w tym momencie niezależnie. Czyli teraz mogę się bawić całym samochodem. No i jest pilot dziewięcioprzyciskowy i to jest sterowanie każdym kołem z osobna, ale manualne, nie cyfrowe, więc mamy taki oto pilot. I idziemy sobie od początku. Przód do góry, cały, lewa, prawa, przód na dół. Całe auto do góry, całe auto na dół i tył cały do góry i na dół. No i analogicznie przechodzimy na, na boki, czyli lewe przednie koło do góry, na dół. Prawe przednie koło do góry, na dół. Lewe tylne koło do góry, na dół, do góry, na dół, prawe. I zostają jeszcze dwa przyciski. I tutaj jest fajny bajer. Jeżeli ktoś się naoglądał amerykańskich filmów, to to są strony, czyli cała prawa strona do góry lub na dół i cała lewa strona do góry lub na dół. Czyli tym autem można sobie potańczyć. Gdyby na przykład tutaj zastosować średnicę przewodów powiedzmy dziesięć milimetrów, to to auto już by fajnie się tak, że tak powiem, potańczyło, pobawiło. No, więc do tego przełączniczka musiałem zrobić nową instalację, pociągnąć ją z tyłu do przodu. Następnie zrobić całą instalację dla wskaźnika elektrycznego i przy tym się wkurzyłem strasznie, bo pierwotnie wrzuciłem sobie yy, czujniki, zresztą widzieliście chyba tutaj, yy, wkręciliśmy sobie czujniki do wyspy zaworowej. Wszystko zostało już ułożone na samochodzie, wszystkie przewody yy, również. I co? Biorę się za przeciągnięcie przewodów elektrycznych, wtyczek od yy, wyspy zaworowej, od czujników do manometra i się okazuje, że one kurwają półtorej metra. No jasny ch... Musiałem znowu wykręcić te czujniki i umieściłem wszystkie czujniki tutaj pod tym, pod Pod tą konsolą. Ta konsola poszła do demontażu. Pod nią umieściłem wszystkie czujniki, no i mam tutaj teraz gdzieś tam półtorej metra nadmiaru, nadmiaru kabla, że się spokojnie da wyjąć cały zegar i, i się do niego dostać. A od tej strony można sobie wyjąć wszystkie czujniki. Oprócz tego, co zostało tutaj jeszcze zrobione. Manometr został spięty z sygnałem dla, dla przekaźników, czyli po jednym przełączniku włączają nam się i kompresory, i manometr elektroniczny. Oprócz tego trójniki, które rozdzielały poprzednie sterowanie osiami na lewą i prawą stronę, były w tak chujowych miejscach, że nijak nie szło się tam dosztukować. No i widząc to, stwierdziłem, że, e, że po prostu nie ma co się bawić w dokładanie kolejnych złączek. Trzeba te przewody poprowadzić na nowo, więc wszystkie przewody e, do każdej poduszki przy każdym kole zostały puszczone od nowa. Więc teraz jak mi ktoś powie, że a, przerzuć mi sterowanko z takiego na takie, to nie, to nie jest godzina roboty. To nie jest godzina roboty, to były naprawdę cztery pełne, pełniuteńkie dniówki, dniówki pracy. No, więc y, przód, prawa strona, po tamtej stronie nie ma w ogóle przejścia do kabiny. Więc przewód, który idzie y, z prawego koła, przechodzi całym podszybiem, idzie do bagażnika. No, analogicznie, żeby drugi przewód był takiej samej długości, tutaj pod zabudową zrobiłem zwitkę z takim samym nadmiarem, który potrzebowałem, żeby wyrównać te odległości. Tyły spoko, tyły spoko, bo na środku jest przelotka, więc tutaj luzik, dwa takie same przewody. No i potem automatycznie od nowa trzeba było ciągnąć przewód od butli do czujnika ciśnienia. Przewód od tylnej osi do czujnika ciśnienia. A jeśli chodzi o przednią oś, to sobie tam pod deską porobiłem, porobiłem trójniczki. Więc yy, łada jest skończona, jest szczelna, trzyma powietrze i, i tyle. Nie nagraliśmy tego, ale to nie szkodzi. To była taka troszkę wkurza robota. Yy, no co? Możecie sobie ją zobaczyć w całości, jak wygląda. Yy, no ja znowu się żegnam i znowu się widzimy za tydzień. Hmm? Dozo.